Siema! Siema, siema, tutaj Ksawikord i dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa i dzisiaj gram w podróbkę Pet Simulator X. To jest drugi odcinek chyba dzisiaj, albo nie wiem w sumie. I to jest taka podróbka. Nie wiem, dlaczego zostałem, już trochę chwilę grałem, dostałem jakiegoś peta, znów serduszko legendarne, więc jest fajnie. Dostałem jeszcze tego questa jakiegoś zrobiłem, nie wiem jakiego, 5 ticketów, 50 level, o kurde. To chodzi jak w Pet Simulator, że zbieram. Pewnie będzie kilka odcinków z tej gry. <coughs> Sorry, że tak, ale no wiecie, mówiłem już na dzisiejszym odcinku. Jak nie oglądaliście, to wejdźcie. Co to jest? XP Pickers. A, o co chodzi? 20 level. Tutaj za który jest? 10, dobra, 10 level. Mam nadzieję, może nie wiem, czy przejść to wszystko, czy jednak, że nie. Bo ja w sumie sam nie wiem, bo jak przejdę to wszystko, <coughs> moim zdaniem to zatrwa z godzinę, ale no będę grał w to tylko na odcinku raczej, bo nie chcę. Poza nie ma sensu. Okej. Taka fajna muzyka leci w tej grze, więc jest fajnie. Więc no. Jakby było mnie głośno słychać, to przepraszam, a mam już pierwszą mapę. No właśnie, o to chodzi. O to chodzi w tej grze, że tak zbiera się. Jakieś jajko. Otworzę. Jedno. Unicate. Dobra, jakiś dobry chyba. O, 5 ticketów jeszcze. Który setny? Oj, oj, oj. Tutaj można to robić. Tak, można golden robić. No to dobra. <coughs> Myślę, że to podzielę na kilka części. Najlepiej by było.
Dzisiaj już drugi odcinek, może trzeci, jak mi się uda, to zrobię. <clears throat> Ten w sumie będzie taki krótszy, będzie jeszcze później może drugi odcinek dzisiaj, jak mi się uda. <clears throat> Okej. Tutaj będę tak level robił. Zbieram. Dzisiaj planuję nie za daleko dojść, bo w 9 minut jakoś będę w to grał. 9 minut odcinka jakoś dzisiaj mam zamiar zrobić i tyle. <clears throat> Czekajcie, zobacz, bo wiem o tym, że tutaj są jakieś takie tikety. Ile mam tych tiketów? Ja mam tikety? To są tikety? Tak, gdzie to są tokeny? Oj, oj, oj. <coughs> Jakbym nie ogarniał tej gry, to sorry, bo ja w nią nie grałem prawie w ogóle. Oj, oj, oj. Oj. Tej gry oraz 2 x w ogóle, to uważałem, że jest. Nie, za Robuxy to nie. Ile? Oj, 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 ile? 20 level. Aha. Przepraszam, ale telefon mi zadzwonił przez przypadek, ktoś mi zadzwonił chyba. Jakiś kolega pewnie się chciał coś spytać. Ale później sprawdzę, albo ktoś inny, nie wiem. Ja sprawdzałem, ale w sumie to po co sprawdzać. Ważne, żebym... Ile tutaj? Boję się, że nie zdobędę. Ta gra jest zbyt trudna. Ojej, o. MG. Jak ktoś wbija w ogóle ten level. Oj. Już 20 level. Serio? To było za 25. Myślę, że tak poza odcinkami nie będę grał, tylko na odcinkach, bo poza odcinkami to wiecie.
Ktoś ma takie dobre pety, że tak no raz to. Ale ja dopiero zacząłem, więc no. Okej, zaraz kolejny level. No to sobie taka fajna gierka, powiem. <coughs> Już mam 44 tokeny, ty, no to szybko się zdobywa. <coughs> Kupię sobie pewnie pety na tej mapie. Okej, 25, mamy tu jajko, kolejna mapa kosztuje pewnie, o nie, 30. Nie, ja nie chcę robić dwóch. Może w drugim dzisiaj odcinku to. <coughs> Zobaczmy, jakie tu w sklepie. O, rzadkiego. Co to? Logowało. Ej, czy one już są lepsze od moich od serc? <coughs> Okej, czy one są już lepsze? No, o wiele. To już 200 level, ojojoj. Jak zrobić trade'a? Nie, nie wiem sam. <coughs> Czy one są lepsze? Tak, o wiele lepsze, kurde, od legend. <coughs> Trochę mnie zdziwiła ta gra, ale dobra. Dobra. W sumie to legendy starter, to co się dziwić. <coughs> Nie, ja idę na expa tam. Dobra, otworzę to i idę expa tam. Ale szybko się tego expa dosyć. Myślę, że na trzecią mapę dojdę. Nie no. Kolejną mapę na kolejny odcinek zostawię. Nie. Dobra, chwilę znów przerwy, znów dla mnie zadzwonili. Też, ale nieważne. Dobra, może jak mi się uda, to wbiję 30 level. To by byłby już koniec taki szybki dzisiaj odcinek, kolejny odcinek.
Możliwe, że będzie. Jak będzie od razu kilka łapek w górę. Jak będą 3 łapki w górę, jak dobijemy 200 subów, no to wtedy będzie taki specjal sobie. <coughs> Jeden. Ciekawy to może być nawet. Ale ja to nie wiem. Dobra, już prawie 30 mam. Okej. No już mam 30. Jakbym mógł, to bym tak w sumie cały dzień, ale mówiłem. Dobra, no to to był taki szybki odcinek. Będzie pewnie niedługo kolejny odcinek z tej gry, może nawet dzisiaj, jak mi się uda nagrać. No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I do kolejnego odcinka. I pa pa! Wiecie, tutaj tikety i pa pa!